O, chwila, chwila.
To już się kameruje.
Teraz już się kameruje.
To już się kameruje.
Tak, się kameruje teraz.
Dobre.
Dobry.
Nie to ksiądz Dec montuje, tak? To pozdrawiamy i to są żarty. Góry czy morze?
Góry.
Zapytaj się o Madziulkę.
Teraz ja dla was. Stolica Brunei.
Nie, wiecie, ja...
Sandar Beri Begawan. Proszę, ale sprawdź, proszę cię.
Ja mam...
Czy możemy skończyć tą grę?
Nie.
Nie, kończymy!
2 tygodnie temu.
Siadamy, proszę państwa.
Pierwszy filmik na tej kamerce to jest nasza pani pielęgniarka, pani Marlenka. Po prostu gdyby nie ona, to byśmy umarli. Tu jest ksiądz ten Łukasz.
Pozdrawiam.
Tak. Tu jest ksiądz Rafał i jest jeszcze ksiądz ze mną akurat jesteśmy w pokoju tutaj księdza Rafała i księdza Gerka. I ksiądz Gerek wyszedł niby na różaniec, on tak mówi, że się modli na różańcu. A tutaj po nim tylko bluza SH została, proszę bardzo, na szafie. Tyle go widziałem. Ciąg dalszy nastąpi.
No dokładnie, to się zakłada niebieskie.
Słuchajcie, rozpoczęliśmy właśnie chowanego w domu Wojska Gedeona nocą. Ja szukam jakiegoś miejsca, gdzie je znaleźć, gdzie mogę się schować przed nimi. O, już mnie gonią, nagram się na GoPro, to ja.
W co gramy?
Gramy w grę 3. Soblówka czy Rajcza.
Rajcza.
Nie podoba mi się ta gra, kończymy!
Kończymy, no.
Weź, to gramy.
Powiedz, jaka będzie jutro pogoda.
Jutro! Jutro, jak widać, będzie wiatr!
Witamy Cię, Panie Jezu.
Raz pod górkę, raz radę.
To jest obgryzek.
No to wszyscy.
Patentas.
Twoje życie to wielki skarb. Twoje życie to wielki cud.
Powie, jak się nagrywa.
Play.
A gdzie jest play? Po prawej.
Jest z nami Krzysztof Kurcz.
Kurcze pieczone.
Jak się czujesz i czemu, że przyjechałeś, żałujesz? Nie żałuję. To było mistrzowskie.
Węglowodany czy tłuszcze? Węglowodany.
Ksiądz Dec by był zły.
Zaraz wejdziemy do kuchni, gdzie sprawdzę, jak nasza ekipa robi tort. Ocenię ich restaurację, jak najlepiej potrafię. Oto Magda Gessler. Co to jest? W ogóle co to jest? Kinga, co się stało?
Chciałam zrobić to śmietana, nie wyszło.
Zamiast bita śmietana będzie zaraz bita Kinga. Ha, ha, ha. Ale uwaga, co w Rajczy zostaje w Rajczy. Tej, co w Soblówce zostaje w Soblówce.
Tak jest!
Jak się ksiądz czuje z tym, że właśnie przyjechaliśmy na rekolekcję?
Super, jestem pod wrażeniem w ogóle ośrodka. Zobaczymy, co będzie dalej.
Jak nastawienie na 10 dni?
Bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie. Co tu mogę więcej powiedzieć? No, widzę po minach uczestników, że zapowiada się mega, naprawdę mega czas z Panem Bogiem. Plan jest super, słuchajcie.
Co ty odpaliłeś?
Chyba tak.
Łajcza! Jedziemy do Rajczy!
Do kamery.
Soblówka czy Rajcza?
Ksiądz jak kocha Magical! I czekaj, i teraz, i patrz, i teraz się kameruje, jak ci polecą. O tak, no i ksiądz chodzi. Tu, na tle gół. Na tle gół. Musisz wyżej.
Ksiądz Gerek wiąże buty!
No i tak to się stało. A tak poza kamerą jeszcze.
To jest tego Rafała, nie?
Dzisiaj
Nie było. Nie było tej historii dzieci. Kasuj to.
Witamy wszystkich, idziemy w góry V2, a ja już jestem...
Jeszcze nie był nagrany, to jakby był pierwszy.
Co?
Jeszcze nie był nagrany.
Trudno, ale już był i idziemy... No, że był już pierwszy. Jak to się odsuwa? Ej, jak to się odsuwa?
A będziesz w tamtą stronę.
A, no to dobra.
No dobrze, no to się to wytnie.
A tu będzie miał bekę.
Dobra, chodź, chodź.
Chcę skręcić GoPro.
Nic nie skręcę, już mam pomysł, chodźcie.
Wywiad, jak twoja twarz!
Ogólnie? Czekaj, daj mi mikrofon, daj mikrofon, daj mikrofon.
Ciekawie się zapowiada. Batonika chcesz?
Chowamy się, Agatka? Gdzie się chowamy, Agatka? Chodź, chodź, chowamy się, może tutaj, zobacz. To jest dobre miejsce. Tu, tutaj, tutaj, tutaj.
Proszę oddać go.
Właściwy, klasyczny żart wojskowy wymyślony przeze mnie jest następujący. I jest związany z osobą księdza Bogdana, który założył wojsko.
Aha.
Jak ksiądz Bogdan...
Idziemy, ale idziemy cały czas.
Jak ksiądz Bogdan idzie do fryzjera, to co mówi? Pawłowski. Koniec żartu.
Efekt końcowy się liczy. Krzycz na końcu, solniczka.
Jak ma być zrobione?
Kosteczkę.
Czyli?
Ja nagrywam, nie chciałem coś zrobić z tym.
Władzę.
Normalnie. No właśnie.
A pokazywaliśmy już ten na podryw? No tutaj, na kamerze?
Nie.
To ustaw się.
Tak,
Policzymy ramiona. Raz, dwa, trzy.
Ej, to się nie nagrało.
Wystarczający.
Nie
Jakieś o, teraz tak.
Czyli wydałem, ksiądz pokazał nam jakiś układ.
Cheerleader, cheerleader, yo, yo. Piękne.
Teczka, co to będzie, co to będzie?
To będzie niespodzianka.
To będzie, czekaj, to będzie.
Nie mów, to będzie niespodzianka, nie.
Nie, nie, nie. Czy to jest zielony wieloryb? Uwaga.
Abstrakcyjny owoc.
Abstrakcyjny owoc, dobrze.
Obraz, nie owoc.
Co? A obraz, dobra, dobra, obraz też może być.
Widzimy jak takie modeleczki.
Dobra, a tak no ale ksiądz musi bardziej tą rękę wystawić. Ja już się ten... O, dobra, i tak będzie widać teraz ten.
Dobrze. Witajcie serdecznie. Właśnie dojechaliśmy do Soblówki. Co? Nie spodziewaliście się tego?
Nie.
To było śmieszne, czy o co chodzi?
Ej, to musi zostać wstawione i tak. Jaki ksiądz ma buty dzisiaj?
Jeszcze raz?
Jaki ksiądz ma buty dzisiaj?
Dzisiaj mam kroksy. Nie mylić z kropami, bo Krop taka firma też jest chyba.
Dobra! Jak się ksiądz czuje z tym, że wyjeżdżamy dzisiaj po tych 10 dniach?
No jestem jeszcze pod większym wrażeniem niż przyjechałem. No po prostu czas był wspaniały. No naprawdę uczestnicy no zrobili na mnie takie wrażenie, że no nie mogę po prostu, no.
Tak.
Żal wyjeżdżać, żal wyjeżdżać.
A jest ksiądz zmęczony?
Nie, jestem pełen energii po prostu po dzisiejszej adoracji.
Nie?
Jestem tak po prostu z Jezusem naładowany, że wyjeżdżam z taką pełną radością w sercu, naprawdę.
Okej.
A że zdjęcie takie. Tak.
Chwila, chwila. O, kameruje się. Chwila, chwila. Tutaj mamy tak pięknie po prostu. Jest tak wspaniale. Tu dużo. O, patrzcie, tu robimy pogodne. A nie, będziemy robić, bo my dopiero przyjechaliśmy.
Będziemy? Nie, bo już
A nie, już, a dobra. Dobra, i tu mamy takie fajne drzewa.
Bardzo ładne.
I
A pszczółka, jaka fajna. Kuci, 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 kuci.
się tutaj integrujemy właśnie z naturą. Kami.
Ja czy ksiądz Rafał?
Ksiądz Rafał.
Wychodzę.
Ksiądz mało w Soblówce, to tak.
Nie no.
Był w środku. O, to już mówię razy 5.
2 hours later.
Był w Ciechanowie.
Jest. Był w Ciechanowie. Nie lubi księdza Rafała.
Ej, ona wygląda jak ta dziewczynka z mema, co z tyłu jest taki wybuchnięty. Wyobraź sobie, że stoi, weź, weź.
Gramy w czy? Soblówka czy Rajcze?
Soblówka.
Poprawnie. Love and fight. O! Wojsko Gedeona kocha i walczy, ale fajnie.
War!
Rekolekcje pełne pokoju, miłości.
Dokładnie.
Czekajcie, bo ja muszę nagrać księdza Giero, który się tam toczy. Czy to można jakoś przybliżać?
Łaza!
Pulpety czy schabowe? Z sosem pomidorowym pulpety? Pulpety.
O tak!
Co wy pijecie w ogóle? Co to jest? Za złoty 49.
Tak, złoty 49. No i to w sumie tyle. Nara.
Madzia czy Olga?
Olga.
Tutaj Olga jaka szczęśliwa, Madzia jaka nieszczęśliwa.
Nie lubię księdza.
Okej, informacja dla osoby montującej, to proszę wstawić, jak będzie gra czy z księdzem Gierem, ale moment, gdzie jest Madzia czy Olga.
Madzia czy Olga?
Obie.
I co?
O, i dopiero teraz się nagrywa. Dobra, biegniemy!
Ania! Ania! Zdróweczko! Wasze zdrowie, widzowie!
Na zdrówko, na zdrówko.
Wasze zdrowie! Pięknie.
Gorzka!
Policzymy sobie ramiona. 1, 2, 3, 4.
Lepsze od pokrzyw, bo kują.
Super. Są gdzieś jeżyny?
Nie, no nie ma.
Przeżyj to sam. Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy płast. Póki jeszcze serce masz, póki serce masz.
Rajcza.
Łajcza!
Powiedz, Rajcza raduje się.
Łajcza ładuje się!
O! I teraz się kameruje. Dobra.
Dzięki serdecznie wam za to, że oglądaliście vloga. Właśnie wyjeżdżamy. Może wyglądamy podobnie jak we wstępie. To nieprawda, nie, nie. Pokazują dziewczynki, że nie, nie. Nagrywamy to już innego dnia, ale specjalnie się przebraliśmy, żeby was nabrać. A to, że oni grają w siatkę...
Dokładnie. To też jest zaplanowane ogólnie.
Tak jest. A jeszcze powiedz Alicja, nie, ty jesteś Alicja. Powiedz Alicja, jak się dzisiaj czujesz i jak powrót? Czy chcesz wracać do domu?
Bomba, bo nie chcę wracać.
Nie, nie chcemy wracać do domu. Ale zostawcie lajki, zostawcie lajki.
Masakra! Suba, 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 to na dole, to na dole.
Tak, tak, tak. I wpadajcie na kanał ksiądz Tomasz Gerek. Bang.
A, nowe rapy, nowe rapy.
Myślałam, że ksiądz powie, że to ksiądz.
I teraz tak.
Deczu, ty wiesz.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki wielkie.
Dziękujemy. Dziękujemy.